Gorący lipcowy okres na przedmieściach dużego miasta. W sklepie z roślinami pojawił się nowy pracownik, wysoki brunet Marcin. Kobiety, które pracowały w sklepie, wyraźnie były nim zainteresowane. Był przystojny, pewny siebie i lekko nonszalancki. Pewnego dnia w sklepie pojawiła się rudowłosa kobieta. Pracownica sklepu, Wiktoria, powiedziała Marcinowi, że ta kobieta często tu bywa i żeby poszedł ją obsłużyć. Dzień dobry, czy mogę w czymś pomóc? Zapytał Marcin. O tak, zdecydowanie tak. Potrzebuję rośliny, która polepszy nastrój w moim domu. Polepszy nastrój? Z tego co wiem, to rośliny mogą polepszyć tylko wizualne aspekty, ale żeby nastrój? Rośliny posiadają wielką moc, mogą wpływać na różne aspekty. Marcin po wymianie kilku zdań był bardzo zdziwiony rzeczami, które usłyszał o roślinach. Pokazał kilka propozycji. Ta będzie idealna, wykrzyknęła kobieta. Gdy zakup został sfinalizowany, Marcin pobiegł do Wiktorii i zaczął opowiadać o tym, co się wydarzyło. Ta baba była jakaś nienormalna. Co się stało? Zaczęła mi gadać o jakichś bzdurach na temat magicznej mocy roślin. Nieźle odleciała. Ale wiesz, to nasz klient. Trzeba się zachowywać profesjonalnie. Tak zrobiłem, ale nie lubię takich osób, które żyją w wymyślonym przez siebie świecie, który nie ma nic wspólnego z prawdziwym życiem. Olinda, bo tak miała na imię kobieta, która odwiedziła sklep, wykorzystywała rośliny w różne sposoby. Od zwykłego ustawienia w pomieszczeniu, aby mogły emanować pozytywną energią, ale również do sporządzania najdziwniejszych mieszanek na każdą dolegliwość. Gdy Olinda wybrała się kolejny raz do sklepu, znów natrafiła na Marcina. Dzień dobry. Dzień dobry. Magia roślin panią przyciągnęła? Z przekąsem zapytał Marcin. Magia zawsze mnie przyciąga, dumnie odpowiedziała Olinda. Dziś potrzebuję roślinę, którą dodam do mojego kadzidła. Kadzidła? A może pani jest wiedźmą? <laughs> Zachichotał.
Olinda się uśmiechnęła i wskazała roślinę, którą wybrała. Po załatwieniu sprawy z klientką, Marcin kolejny raz podzielił się swoimi spostrzeżeniami z koleżankami z pracy. To znów była ta kobieta, ta od magii. Tym razem szukała roślin do zrobienia kadzidła. Niezła głupota, prawda? Żal mi takich ludzi. Nigdy bym się z taką osobą nie spotkał. Daj już spokój z tymi klientkami. W weekend idziemy na imprezę. Może wybrałbyś się z nami? Bardzo chętnie, może poznam kogoś normalnego. Gdy nadszedł weekend, Marcin zjawił się na imprezie. Jego uwagę przykuła pewna kobieta. Postanowił, że zdecyduje się na rozmowę z nią. Cześć, bardzo mnie zaciekawiłaś. A czym cię tak zaciekawiłam? Odparła kobieta. Jesteś bardzo piękna. Och, och, ale wygląd to tylko powierzchowna rzecz. Założę się, że wnętrze również masz piękne. Kobieta się uśmiechnęła i kontynuowała rozmowę z Marcinem, który był nią zachwycony. W pewnej chwili zwróciła uwagę na roślinę, która znajdowała się obok. To naprawdę piękna roślina, powiedziała kobieta. Tak, zgadzam się, całkiem ładna. Wiesz, przypomniałaś mi o pewnej strasznie irytującej klientce. Opowiem ci o niej. W zasadzie trochę mi ją przypominasz. Co prawda była dużo starsza, ale też miała rude, kręcone włosy. Bardzo dziękuję Patrykowi za nadesłanie tej historii fan fiction i za możliwość jej udostępnienia. Pozdrawiam serdecznie, Robert Noble.